Był naprawdę późny sobotni wieczór. Moi przyjaciele i ja naprawdę nudziliśmy się późną nocą. Często odkrywamy najgłębsze zakamarki sieci, świetnie się przy tym bawiąc, prawie jak za czasów liceum. Kiedyś ściągnęliśmy przeglądarkę Tor i próbowaliśmy uzyskać dostęp do Deep Webu, ale z naszą ograniczoną wiedzą nigdy nie byliśmy w stanie znaleźć tych osławionych czarnych rynków czy też red roomów. Czasami jednak znajdujemy coś ciekawego. Zdarza się, że natkniemy się na bloga prowadzonego przez kogoś, kto wyraźnie używa go do wyzbywania się negatywnych emocji i myśli, że nikt go nigdy nie znajdzie. No cóż, nikt oprócz kilku frajerów, którzy mają zbyt wiele wolnego czasu, czytaj mnie i moich przyjaciół. Odkryliśmy najgłębsze, najciemniejsze wewnętrzne mechanizmy działania ludzkich umysłów, niepokojące niejasne fora oraz tony i tony spamu. Ale i tak najbardziej dziwaczną rzeczą, jaką kiedykolwiek odkryliśmy, zostało to, co napotkaliśmy w zeszły weekend. Wygłupialiśmy się, rzucając przypadkowymi, nazbyt konkretnymi słowami kluczowymi do paska wyszukiwania Google, w nadziei, że po prostu może znajdziemy coś, o czym nikt inny nigdy nie pomyślał, aby sprawdzić. Spędziliśmy kilka godzin rozglądając się po stronach, od czasu do czasu znajdując coś ciekawego. Ale wszystko ustało, kiedy znaleźliśmy tę stronę. thechillcorner.com. Strona była stosunkowo dobrze skompletowana. Na pewno nie było to widowisko z zakresu projektowania stron internetowych, choć i tak było miło. Była reklamowana na stronie jako portal społecznościowy, którego celem jest łączenie się z przyjaciółmi i dzielenie się swoimi przemyśleniami. Mimo że nigdy w życiu nie słyszałam o tej stronie, twierdziła ona, że ma około 30 tysięcy użytkowników. Poszłam szukać w Google i poszukałam kilku dodatkowych informacji na stronie, ale nic z tego nie wyszło. Kiedy wpisałam hasło do wyszukiwarki, ta witryna była jedyną rzeczą, która się pojawiła. Po dodatkowych badaniach nie byłam w stanie znaleźć nawet jednej dodatkowej rzeczy na temat portalu. Jedynym miejscem, w którym została wymieniona gdziekolwiek w sieci, była sama strona. To samo w sobie było bardzo dziwne. No bo jak portal społecznościowy z ponad 30 tysiącami użytkowników nie ma ani jednej wzmianki gdziekolwiek indziej w internecie? Postanowiłam zanurzyć się głębiej w witrynie. Została ustawiona tak, aby można było ją przeglądać bez tworzenia konta. Nie można było wchodzić jednak w interakcję z postami, chyba że się zarejestrowałeś. Postanowiłam pozostać niewidoczna i po prostu przeglądać. Strona główna pokazywała kilku wyróżnionych użytkowników. Kliknęłam na kilka profili.
Wydawało się to dość normalne. Po prostu ludzie piszący o swoim życiu, angażujący się w swobodną rozmowę między sobą, wchodzący w dyskusje w komentarzach, czyli to, co zwykle ma miejsce w serwisie społecznościowym. Jedyną dziwną rzeczą było to, że nigdy nie wyświetlały się tam zdjęcia osób. Nigdzie. Ludzie dzielili się zdjęciami, wakacje, spacery w parku, ich obiad, ale nigdy nie było widać gdziekolwiek twarzy ani osoby. Pomyślałam, że może była to jakaś dziwna wytyczna społeczna lub polityka prywatności, przez którą nikt nie mógł się pokazać, ale nadal wydawało mi się to trochę dziwne. Zajęłam się kilkoma innymi postami. Wydawało się, że każda osoba była w rzeczywistości prawdziwa. Żadnego zachowania podobnego do bota. Prawdziwe posty i aktualizacje życia. Wszystko to w różnych dialektach, na różnych poziomach dokładności gramatycznej, a niektóre nawet w różnych językach. Przewinęłam na dół strony, aby sprawdzić, czy mogę znaleźć sposób, aby skontaktować się z właścicielem portalu, ale nie było tam informacji kontaktowych lub do wsparcia użytkownika. To było dziwne, no ale znowu, to nie była najbardziej profesjonalna strona w sieci. Później tej nocy w łóżku po prostu nie mogłam otrząsnąć się z dziwnego uczucia. Bo dlaczego ta strona była tak tajna? Jak znalazło ją 30 tysięcy ludzi i dlaczego nigdy o niej nie wspomnieli? No i dlaczego nie przedstawiono tam ani jednej osoby? Myśli przenikały mi przez głowę, kiedy zasypiałam. Następnego ranka dostałam telefon od mojego przyjaciela Daniela. Jest studentem, którego poznałam dzięki wspólnemu przyjacielowi, a obecnie studiuje informatykę na stosunkowo dobrze szanowanym uniwersytecie. Powiedział mi, że moja druga przyjaciółka, Anna, która znalazła ze mną ten dziwny serwis wczorajszej nocy, skontaktowała się z nim i poprosiła, aby pomógł nam zdobyć jakieś wskazówki. Ujawnił, że najlepszym sposobem na znalezienie jakichkolwiek informacji na tej stronie była próba śledzenia niektórych adresów IP. Nie jestem pewna, dlaczego był to jego pierwszy sposób działania, ale wyjaśnił mi, co zabrzmiało nieco złowieszczo, że miał przeczucie, co może się tu dziać. Postanowiłam pozwolić mu przejąć inicjatywę. Jakoś nigdy nie byłam w stanie zrozumieć wewnętrznego działania umysłu komputerowego maniaka. Było to około 8:30 wieczorem, kiedy zadzwonił ponownie. Tym razem jednak był mniej entuzjastyczny w tonie i bardziej niespokojny.
Hej, Tara.
Co tam, co znalazłeś? Czemu jesteś taki niespokojny? Wyjaśnił swoje odkrycia w nieco szeptanym tonie, jakby ktoś nas słuchał, jakby był paranoikiem.
Cóż, sprawdziłem kilka adresów IP niektórych użytkowników i zdałem sobie sprawę, że z jakiegoś powodu wszyscy pojawili się jako tacy sami.
Pomyślałem, że może istnieje na to jakieś logiczne wytłumaczenie, ale potem spróbowałem jeszcze kilku. I nadal było tak samo. Potem robiłem więcej i więcej. Myślę, że sprawdziłem trochę ponad 100 użytkowników. I Tara, wszyscy mają dokładnie ten sam adres IP.
Słucham? Zapytałam. Jak to w ogóle możliwe?
Znaczy, nie mogę nawet dojść do wniosku, że wszyscy mieszkają w pobliżu tego samego obszaru, bo wszyscy ci użytkownicy mieli różne lokalizacje na profilach. Podobno mieszkali w różnych miejscach świata. Zachodnie, wschodnie wybrzeże, Kanada, Wielka Brytania, ale jakoś wszystkie adresy IP były dokładnie takie same.
Jakimś cudem cała ta sprawa stała się jeszcze dziwniejsza. A znalazłeś chociaż adres IP samego portalu?
Tak, był dokładnie taki sam. Wygląda na to, że znajduje się gdzieś w Utah.
Tak więc nie tylko istniała strona z ponad 30 tysiącami osób, o której nigdzie indziej nie wspomniano w internecie, ale jakimś sposobem każda osoba na stronie posiadała ten sam adres IP. To stawało się bardzo podejrzane i szczerze mówiąc, po prostu strasznie przerażające. Daniel powiedział mi, żebym dała mu kilka dni. Zamierzał śledzić adresy IP większej liczby ludzi, aby upewnić się, że nie była to tylko niewielka część strony. Zadzwonił dziś rano, aby powiedzieć mi, co znalazł.
Sądzę, że powinnaś usiąść.
Nieco się przeraziłam.
Byłem zbyt mocno w to zaangażowany. Dosłownie ominąłem ostatnie dni zajęć. Tylko po to, żeby to zbadać, bo tak cholernie to skomplikowane. W każdym razie prześledziłem adresy IP koło 300 kolejnych użytkowników.
Jezu Chryste, Daniel! Czy ty w ogóle sypiasz?
Nie, ale słuchaj, namierzyłem ich. I zgadnij co? Każdy z nich miał ten sam dokładny adres IP. Każdy, kurwa, z nich.
Co do cholery? Zapytałam, irytując się.
Posłuchaj, Tara, nie panikuj, ale z powodu okoliczności naprawdę uważam, że jedynym wytłumaczeniem jest to, że to wszystko robi jedna osoba.
Moment. Jedna osoba, tak? Jedna osoba prowadzi tam cały ten portal społecznościowy, obsługuje tysiące kont, udaje innych ludzi i do tego jeszcze rozmawia sama ze sobą? Tak?
Dokładnie.
Wow. Naprawdę nie wiem, co zrobić z tą informacją.
Ja też nie. Znaczy, nic nie mogę zrobić, ale nie mogę też o tym zapomnieć. Jest tam jedna osoba, która udaje tysiące ludzi, prowadzi z nimi ciągłą rozmowę.
Przepraszam, ale to jest przerażające jak cholera.
<laughs> No nie gadaj. Odpowiedziałam. Przewijam strony już od kilku godzin. Nowe posty z różnych kąt wciąż się pojawiają. Ktokolwiek to robi, jest w to poważnie zaangażowany. Naprawdę nie wiem, co robić z tego miejsca, więc zdecydowałam się opublikować to tutaj i mam nadzieję, że wy ludzie będziecie mogli dać mi jakieś informacje. Cała ta sytuacja poważnie przyprawiła mnie o gęsią skórkę.